Cześć, planowałem dzisiaj omówić starcie pomiędzy Deadpoolem a Carnage'em, spokojnie to omówię prawdopodobnie jutro, ale wynikła wielka drama ze względu na treść, która pojawiła się na Free Comic Book Day związana z Secret Empire i po prostu musiałem o niej powiedzieć. W ogóle jak zauważyliście, cały czas zmieniam trochę kadr. Wynika to z tego, że mój autofokus ma duży problem z dostosowaniem się do tła, które jest bardzo różnorodne, stoją na nim figurki, komiksy i trochę wariuje w różnych filmikach, więc staram się cały czas ustawić ten kadr tak, żeby autofokus wreszcie skupił się na mnie, a tło dał w drugim planie i mam nadzieję, że tym razem się to uda. Nie przedłużając, przejdźmy do tej jakże wielkiej kontrowersji z Kapitanem Hydrą i młotem Thora. Opublikowany na Free Comic Book Day odcinek Secret Empire pokazuje starcie w Waszyngtonie, wtedy kiedy na końcu zerowego odcinka wszyscy bohaterowie, którzy nie zostali uwięzieni na orbicie lub w wymiarze ciemnomocy w Nowym Jorku. Jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie jak, co i do czego doszło, zapraszam do mojego odcinka, gdzie wyjaśniłem, jak Kapitan Ameryka stał się Kapitanem Hydrą i jak w ogóle do Secret Empire doszło. Link znajdziecie w opisie. Wszyscy bohaterowie, którzy pozostali, kierują się do Waszyngtonu i tam ścierają się z siłami Hydry. Ostatecznie na miejsce przybywa również Kapitan Ameryka razem ze swoją nową radą Hydry i ponieważ kto jak kto, ale kapitan bardzo dobrze zna siły i słabości wszystkich przeciwników, bardzo szybko jest w stanie się z nimi rozprawić, był na nich generalnie wszystkich przygotowany. Scarlet Witch zostaje opanowana, opętana czy coś w tym rodzaju. Vision wygląda, jakby był zhakowany, bo cały czas w kółko powtarza tylko 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1 i tak dalej. Natomiast Thor, Jane Foster nagle znika, jakby rozpływa się w powietrzu. Prawdopodobnie jest gdzieś przeniesiona, gdzie dokładnie tego nie wiemy. Ale młot Mjolnir pada na ziemię. Chwilę później, po rozprawieniu się praktycznie ze wszystkimi bohaterami, jacy tam byli, Kapitan Ameryka, będący oczywiście członkiem Hydry, podchodzi do owego młota, sięga po niego ręką, pioruny uderzają, a kapitan unosi młot ku górze, czyli jest jego godny. No i oczywiście pojawiła się cała masa kontrowersji, jak to Marvel wspiera nazistów, prawda? Kapitan Ameryka, będący głową Hydry, podnosi młot, jest godny, a to zawsze był wielki prestiż, tylko dla najbardziej, powiedzmy, zasłużonych bohaterów i jak to tak można. Tylko że osoby, które mają z tym problem, zapominają o bardzo ważnej rzeczy. Na tym młocie nie jest napisane ten o szlachetnym sercu, ten, którego sercu nie ma zła, czy coś takiego, tylko jest napisane słowo godny. I teraz chciałbym porozmawiać trochę o tym, co rozumiem przez bycie godnym podniesienia owego młota i dlaczego nie widzę żadnego problemu w tym, żeby Kapitan Ameryka, będący nawet głową Hydry, absolutnie był tego godny. Zwróćcie uwagę, jak zostało to pokazane chociażby w filmie Thor, bo uważam, że tam bardzo ładnie skupiono się na tym, kiedy syn Odyna stał się znowu godny po tym, kiedy utracił młot.
Wtedy, kiedy był w stanie uznać, że jest coś wyżej od niego, kiedy był gotowy poświęcić się, żeby ocalić innych, kiedy sam przestał być najważniejszą istotą, że tak powiem, w swoim życiu. Kiedy Jane Foster nie tak dawno temu podniosła owy młot, było to dla niej bardzo kosztowne. Ona sama choruje na raka i powinna siedzieć i starać się leczyć, chodzić na chemioterapię, na które zresztą chodzi, ale za każdym razem, kiedy unosi Mjolnir, ten oczyszcza jej ciało ze wszelkich toksyn. Rak jest jednak częścią jej ciała, więc Mjolnir nie wyleczy jej z raka, ale bez najmniejszego problemu wypłukuje chemię, czyli powoduje, że z grubsza jej leczenie jest bardzo nieskuteczne. Mimo tego Jane sięga za każdym razem po młot, kiedy ktoś jest zagrożony, kiedy jest taka potrzeba i stawia ratowanie innych ponad siebie, stawia inne życia ponad siebie. I teraz przejdźmy do samego Kapitana Ameryki, który jest głową Hydry. W przeciwieństwie do całej masy złych liderów, władcy różnych imperiów i innych systemów totalitarnych, Steve Rogers nie operuje przy kulcie jednostki. Jest najwyższym liderem Hydry, ale jego Hydra nie ma skupiać się na oddawaniu mu czci na przykład. Red Skull widział Hydrę jako siebie, Hydra była przedłużeniem jego. Jeżeli zastanowimy się nad wszystkimi tymi władcami, którzy próbowali, prawda, zdominować ziemię, Apokalips i tak dalej, mieli często swoje własne cele, często uważali, że w ten sposób świat będzie lepszy. Cholera, w kilku alternatywnych rzeczywistościach pokazano, że tak mogłoby być, jak w przypadku doktora Duma, ale zawsze siebie stawiali na górze. Zawsze było to dosyć egoistyczne i zawsze było pokazane, że tylko ja mogę prowadzić świat ku lepszemu. Steve Rogers absolutnie tak nie robi. On stawia się faktycznie na górze, ale widzi to bardziej jako konieczność, jako coś nieuniknionego i jest w stanie w każdej chwili zrezygnować z tego stołka, jeżeli znalazłby się ktoś inny, kto mógłby to prowadzić. Steve Rogers zobaczył w wizji swoją śmierć. Kiedy Miles Morales, Spider-Man, trzyma go na schodach Kapitolu, Steve Rogers jest tam przebity na wylot, jest prawdopodobnie martwy. Ale w tej samej wizji zobaczył wokół świat podporządkowany Hydrze, czyli taki, jaki on, jakiego wychowanie powiedziało, że byłby możliwie najlepszy i absolutnie pogodził się z tą myślą. Dla niego jego życie same nie jest najważniejsze. Najważniejsza jest pewna idea, za którą on walczy i jest w stanie absolutnie się jej oddać, czego na przykład nie można było powiedzieć o Red Skullu. Kolejna sprawa, i tutaj oczywiście bardzo trzeba zróżnicować pomiędzy Kapitanem Ameryką a całą masą fanatyków. Dlatego, że jasne, mieliśmy już właśnie bardzo dużo postaci, która była dosłownie fanatykami, też oddawała swoje życie w imię jakiegoś boga, w imię jakiegoś innego lidera i wierzyli w nich absolutnie, byli stuprocentowo oddani sprawie. Jest w tym również pewna różnica, ponieważ Kapitan Ameryka fanatykiem nie jest.
On nie widzi swojej drogi jako totalna alfa i omega. Nie jest bezwzględny kompletnie w tym, co robi. Może złe słowo, bo bezwzględny jest, ale nie stara się, że tak powiem, stara się, żeby wszyscy w jakiś sposób wygrali. On widzi swoją drogę, tą, którą obrał jako jedyną i słuszną, to prawda, ale jest w stanie lekko naginać zasady, jeżeli dzięki temu inne osoby mogłyby w końcu zobaczyć jego, że tak powiem, jego sposób myślenia, dlaczego jego sposób myślenia jest lepszy. I tak mieliśmy informację o Ricku Jonesie, któremu trzykrotnie zaplanowano egzekucję i Kapitan Ameryka trzykrotnie odwołał, cały czas licząc na to, że Rick Jones w końcu zrozumie, o co mu chodzi. Niezwykle istotne według mnie w tym wszystkim jest to, że Steve Rogers, Kapitan Ameryka, nie idzie za jednostką, nie jest fanatykiem kogoś, ponieważ fanatycy zwykle są oddani, tak jak wspomniałem, Bogu, liderowi. Kapitan Ameryka jest oddany ideałowi, jakiejś wizji świata, a nie konkretnej osobie, która tą wizję świata miałaby zrealizować. I dlatego jego jakby intencje, jego zachowanie jest zupełnie inne od tych, które widzimy w przypadku fanatyków. Ten Kapitan Ameryka też trzeba zaznaczyć, nie lubi mordować. To nie jest gość, który cieszy się zabijaniem. Robi to tylko w ostateczności i kiedy jakby absolutnie nie ma innego wyboru, tak jak było tu to pokazane. Oczywiście wiele rzeczy w serii wskazuje na to, że jest manipulowany, ale to jakby inna sprawa, ponieważ świadomie on nie kieruje się tymi samymi intencjami, co prawdopodobnie osoby, które nim manipulują. On widzi to jako jedyną słuszną wizję świata, a wzmocniło go to, że dotychczasowi bohaterowie zawiedli. Było Civil War 2, pominijmy to jakość, jak było to napisane, ale wydźwięk tego był taki, że no bohaterowie są do dupy, bo cały czas będą się ze sobą sprzeczać. Złoczyńcy idą do więzienia, po czym znowu wychodzą. Bohaterowie są w stanie pobić jak tego potwora, który powiedzmy wyszedł w pierwszym odcinku Secret Empire, zagonić go z powrotem do podziemi, on po jakimś czasie znowu wychodzi, zje parę osób, zniszczy parę miast, bohaterowie znowu go pobiją i zagonią. Kapitan Ameryka widzi to jako niesłuszną drogę, jako coś, co w żaden sposób nie naprawi świata, jako błędne koło, które musi złamać i Hydra jest, ponieważ jest przekonany, że został wychowany w jej ideałach, jest jego rozwiązaniem. Ale tak jak mówię, cały czas w tym wszystkim nie ma tego egoizmu, nie ma tego pragnienia władzy, tego, nie wiem, dążenia za wszelką cenę do jakichś zaspokojenia własnych potrzeb. On w tej całej swojej misji, która z punktu widzenia moralnego jest kompletnie zła. Mamy tam wyrzucanie mutantów, deportacja ich, zamykanie Inhumans w więzieniach, ale on w tym wszystkim jest ze swojego punktu widzenia dosyć szlachetny i tak jak mówię, jest różnica między tym, że każdy złoczyńca jest bohaterem swojej historii, bo on jest w tym wszystkim przede wszystkim bardzo altruistyczny, co jest dosyć zabawne, patrząc na to, co właściwie robi.
Ale na przykład z tymi mutantami czy Inhumans to też nie jest tak, że on jest rasistą pod tym względem, że to jest nieczysta rasa czy coś takiego, tylko on ich pozbywa się dlatego, że stanowią realne zagrożenie. Oczywiście nie wszyscy, oczywiście jest to uogólnianie, ale jest to powiedzmy użycie młota w sytuacji, w której można było użyć skalpela, do pozbycia się elementu, który zagraża społeczeństwu, bo jest ryzyko, że powiedzmy sąsiad dany, który jest mutantem, nauczy się, nie wiem, wysysać tlen z powietrza i cała dzielnica zginie, więc Kapitan chce to kontrolować. Jest to bardzo nieetyczna i niemoralna droga i oczywiście komiks absolutnie nie popiera jej. Tutaj przejdę do tego popierania nazistów. Kapitan Ameryka jest ewidentnym złoczyńcą, ale jednocześnie, tak jak wspomniałem, w całej swojej misji nie ma w nim tego całego okrucieństwa, które jest charakterystyczne dla złoczyńców, a jest, jak wspomniałem wcześniej, pewien altruizm i pewna <laughs> bardzo dziwnie ubrana szlachetność. I dlatego uważam, że absolutnie to, że podnosi młot, który po raz kolejny podkreślam, nie jest napisany na nim bądź czy o czystym sercu, bądź szlachetny, bądź moralny, bądź etyczny, tylko bądź godny. I pod tym względem myślę, że jak najbardziej Kapitan Ameryka zasługuje, tak jak zasługiwał w swojej misji wcześniej, tak zasługuje obecnie, bo na koniec dodam, że ten Kapitan Ameryka aż tak bardzo nie różni się od poprzedniego. Mają inne ideały, inne cele, ale ostateczne podejście do nich jest bardzo podobne i żaden, tak jak poprzedni Kapitan Ameryka było pokazane w Fear Itself, był godny młota, tak obecny, pomimo tego, że jego obraz świata się jakby przewrócił, to to, kim jest jakby w środku, nie uległo zmianie. Z mojej strony to tyle, dajcie mi znać, co wy sądzicie o tym, co czyni kogoś godnym i czy Kapitan Ameryka, nawet będąc członkiem Hydry, po tym wszystkim, co powiedziałem, zasługuje na młot i faktycznie powinien być w stanie nosić młot Thora. Oczywiście on go nie nosi na co dzień, on go tylko podniósł. W Secret Empire 1 widzimy, że już nie korzysta z niego, ale czy uważacie, że powinien być zdolny, aby go unieść, czy powinien być faktycznie godny? Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Cześć.
Jeśli treść tego filmu przypadła Ci do gustu, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału. Ponadto mogą Cię zainteresować inne dostępne tu materiały, takie jak częste omówienia komiksów i komiksowych seriali, recenzje filmów, a także seria Kim są, co czytać, gdzie szczegółowo omawiam historię komiksowych bohaterów.